Dzień dobry, witajcie w, można powiedzieć, odświeżonej formule przeglądu okrętów testowych. Tak, można było ostatnio zobaczyć, zwłaszcza przy materiale gdzieś tam z Gromem, gdzie porównywałem go do błyskawicy. I w sumie teraz tak będę robił, że jak będę omawiał jakiś okręt, to gdzieś tam do najbliższego, bo w sumie nowych okrętów tak średnio produkują. Ja już tam głównie, gdy tylko będę mógł coś to porównać, no to będę robił porównanie i tak dzisiaj sobie pomówimy Novosibirsk, czyli super okręt, czyli Super Pietro, super okręt, który będzie zwieńczeniem linii do Pietropawłowska, czyli porównam sobie go oczywiście do Pietropawłowska. Materiał o Devastation mam już gdzieś tam zrobiony, ale ten, który teraz widzicie, będziecie widzieć jako pierwszy, dlatego taki, taki wstępniak. Oczywiście omówiłem sobie najpierw parametry, później parę słów opinii i gdzieś tam później właśnie to porównanie z Pietropawłowskiem, to wtedy będziecie mieli taki większy jakby mm, ogląd na okręt gdzieś tam właśnie z czy, czego się spodziewać i to właśnie o to chodzi w tych materiałach, żeby to nie było tylko takie suche omówienie parametrów, ale też takie małe porównanie, żeby jak najwięcej, że tak powiem, z tych danych wyciągnąć. Skoro jesteśmy ograniczeni z dzieleniem się, że tak powiem, swoimi opiniami, no to spróbujmy, że tak powiem, coś więcej z tego wyciągnąć. Także dziś Novosibirsk, czyli super okręt radziecki, jedenasty, ale nie do końca jedenasty tier. Zaczynamy oczywiście od omówienia y, opancerzenia. Oczywiście przypominam work in progress, więc wszystko się może zmienić, bla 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 bla, ale mniej więcej zarys okrętu będziecie wiedzieli. dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, czterdzieści milimetrów pasa dziobowego, który jest całkiem wysoko, trzydzieści pięć, czyli oczywiście pięćdziesiąt milimetrów pokładu, bo jak żeby inaczej, dwieście dziesięć pas pancerny, z tyłu mamy dwadzieścia pięć i też oczywiście pancerz lufowy sto trzydzieści, sto czterdzieści, tu znowu dwieście dziesięć. I ogólnie rozkład pancerza mamy tutaj pancerz cytadeli z tyłu ma sto pięćdziesiąt, on dosyć wysoko tutaj ta cytadela, chociaż co prawda tu na burcie mamy najpierw dwieście dziesięć, później jest długa przerwa i dopiero jest sto dwadzieścia milimetrów, z frontu mamy sto pięćdziesiąt, no i tu jeszcze pancerz kazamat pięćdziesiąt milimetrów, czyli oczywiście pancerza jest tu całkiem sporo. Żywotność sześćdziesiąt pięć tysięcy osiemset, obrona przeciwtorpedowa dwadzieścia pięć procent, artyleria to trzy potrójne dwieście pięćdziesiąt cztery, czternaście sekund przeładowania, sto dziewięćdziesiąt pięć rozrzutu, trzydzieści dwa i siedem obrotu, całkiem sporo i dziewiętnaście kilometrów zasięgu, obeki trzy i pół, trzy, w zasadzie to trzy pięćset pięćdziesiąt, szesnaście procent szans na podpałę, czterdzieści dwa milimetry penetracji, dziewięćset metrów prędkość wylotowa, a apeki to sześć dziewięćset i ta sama prędkość dodatkowa to sześć podwójnych sto pięćdziesiąt dwójek, no ale nie ma sensu za bardzo o tym wspominać. Po trzy, to parametry to nawet takie całkiem przyjemne, ale no nie. Atak lotniczy to dwa klucze po jednym samolocie, po dwie bomby, cztery tysiące dziewięćset uszkodzeń, osiem kilometrów zasięgu, tak. Obrona przeciwlotnicza, stałe uszkodzenia czterysta czterdzieści osiem na średnim, na daleko osiemdziesiąt jeden, no nie mamy tutaj za wiele tej pelotki, cztery eksplozje i się tysiąc siedemset pięćdziesiąt od eksplozji, sześć dziewięć zasięgu aż, z czego cztery, ta czterokilometrowa aura jeszcze jako tako, no ale to daleko gdzieś tam sobie będzie plumkać i w zasadzie tylko tak można powiedzieć denerwować gdzieś tam lotniarza. Manewrowość trzydzieści pięć węzłów, trzydzieści pięć węzłów, aż tysiąc dziewięćdziesiąt metrów promień skrętu, trzynaście i dwa czas przestawienia steru. No tutaj zakręt śmierci będzie trwał bardzo długo. Kamuflaż to szesnaście i sześć, a zasięg Zasięg wykrywania z powietrza to dziewięć i dziewięć, czyli świecimy się z daleka i do tego oczywiście mamy zasięg, zakres tego skrętu mamy naprawdę konkretny, zresztą to, to ci, którzy widzieli materiał z Dyzena, wiedzą, o czym mówię, jest to naprawdę całkiem sporo. Oczywiście Novosibirsk nie posiada żadnej supermocy, czyli żadnej dopałki pod F-ką. Mamy e, obronę przeciwlotniczą wymienną na sondę hydroakustyczną, która ma trzy i pół na pięć kilometra zasięgu, e, radar dwanaście kilometrów piętnaście sekund działania, no i naprawkę, która naprawia trzysta dwadzieścia dziewięć H P-czków przez dwadzieścia osiem sekund, czyli całkiem, całkiem konkretnie. Tak się, że tak powiem, prezentują obecnie suche parametry Nowosybirska, czyli Pietro, Pietro, super Pietro, w zasadzie samo Pietro jest uważane za już super. Jak można zauważyć, no nie będzie miał wjazd trzysta sześćdziesiąt stopni, nie to co jest na Pietropawłowsku, bo nie ma szans, żeby tego tu obkręcić. Wygląda, cóż, wzięli w sumie, jakbym gdzieś już to widział, taki okręcik, dorzucili dwieście, dwieście pięćdziesiąt cztery, zaraz sobie przyjrzymy dokładnie ich parametry w porównaniu właśnie do Pietropawłowska, bo tam jest jednak trochę mniejszy kaliber. Więc no, hmm, no jedenasty tier, nie? Przechodzimy do porównania. Porównanie prezentuje się następująco. Porównujemy Pietro z Nowosibirskiem. Ciut dłuższy, widać jest też szerszy, tonaż większy, więcej hapeczków, maksymalna prędkość aż o dwa węzły więcej. Co prawda rozwija swoją prędkość mniej więcej tak samo, szesnaście i sześć detekcji na pięć, piętnaście i trzy. Co my tu mamy? Przestawianie steru też troszkę większe, no i całkiem konkretna różnica w tym promieniu skrętu. No i za to mamy też troszkę większy, większą ochronę przed torpedami, no dwadzieścia pięć dziewiętnaście to sześć procent, czasami, czasami może i uratuje tyłeczek. Główna artyleria to trzy potrójne dwieście pięćdziesiąt cztery kontra trzy potrójne dwieście dwadzieścia. No mamy tak główne aspekty, to mamy ten sam reload, mamy o pół kilometra większy zasięg, A P ki oczywiście mają większą alfę, więc mamy też deczka większy D P M, ale tak patrząc po horyzontalna dyspersja taka sama, wertykalna ciut mniejsza, sigma taka sama, więc jakby tak poza tym parametrami to tak większość to samo, ale to już porównamy sobie konkretnie. Jeżeli chodzi o A P ki, no to mamy mniejszą prędkość wylotową, ale za to mamy sporo większą penetrację, no oczywiście lepszy overmatch, no i tak, i tak dalej, i tak dalej, uzbrojenie pancerza, rykoszety to już są to samo, więc jakby no mamy mocniejsze te apeki, jakby nie patrzeć, większy kaliber, apeczki są mocniejsze, H E K będzie to samo, większy damage, większa penetracja i tak dalej, fire chance szesnaście zamiast czternastu, no ale na tych okrętach H E-czków raczej się nie używa, ale tak czy siak warto o tym wspomnieć. Dodatkowa, co ciekawe, Pietro posiada <laughs> lepszą dodatkową pod względem D P M-u. No mamy tam sześć podwójnych sto trzydzieści, a to mamy sześć podwójnych sto pięćdziesiąt dwa. No ale wiadomo, większa pena i tak dalej, i tak dalej, ale jakby no, to też tak trochę szkoda omawiać. Pelotka, Novosibirsk posiada ciut, ciut lepszą, sześć dziewięć, mamy long D P S, co prawda Z tego co tu widać, to Pietro ma ciut lepszy daleki, ale za to Novosibirsk ma ciut lepszy ten średni. No i w zasadzie Pietro, tak w sumie patrząc, ma mocniejsze flaki, do tego ma ich, no mocniejsze, nie jest większa alfa, to jeszcze jest ich więcej, więc w sumie pelotką raczej Pietro wygrywa względem Nowosybirska, gdzieś tam na tych średnim dystansie czterech kilometrów faktycznie ma większy D P S, no ale nie przy tych, przy obecnych lotniach na tym dystansie to już praktycznie w ogóle ta, średni, ta średnia aura nie zadaje zbyt wielu uszkodzeń, ona się tam odpala praktycznie już przed samym zrzutem, więc nie ma aż tak dużego wpływu. No ale gdzieś tam na tym średnim zada większe obrażenia, ale zdecydowanie Pietro gdzieś tam na daleko, zwłaszcza jeżeli chodzi pod uwagę ilość flaków. No i Ice Track no to to samo, czyli zrzut tych samych bomb głębinowych cztery dziewięć, cztery dziewięćset, tylko chyba, a nie, nawet ten sam dystans jest. W zasadzie kropka w kropkę przekopiowali, za dużo się nie namęczyli. No i konsumable, naprawka praktycznie to samo, tylko że będzie naprawiać ciut więcej, bo jest procentowo oczywiście, a więcej H P-ków mamy. Hydro to samo, radar to samo, no i dopałka do A A też to samo. Także tak się prezentuje Novosibirsk, nowy okręt. W zasadzie wiadomo, wiadomo i nie wiadomo. Wiadomo, że będzie to super okręt, wiadomo, że będzie w drzewku, nie wiadomo jeszcze kiedy. No i biorąc pod uwagę, że ostatnio w zasadzie oni te super okręty pchają do aukcjach, więc to jest tylko moje, moje przypuszczenie, że trzeba się wyszykować na jakąś aukcję i czekać, chociaż no jakby znacie moją opinię na temat tych aukcji i nie będę się chyba jakby produkował po raz kolejny na ten temat. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o potężnym Nowosybirsku, super okręcie, bla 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 bla. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału, trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia w następnych materiałach. Pa, pa.